Zmysły. Wskrzeszenie. Pustynia Atakama umiera w objęciach suszy. Od miesięcy brakuje wody, więc padają zwierzęta, wysychają rośliny i konają ludzie, a wraz z nimi nadzieja na przyszłe życie. Duch Maxa Uhle, niemieckiego archeologa z dziewiętnastego wieku, chce ocalić lud Chinchorro przed zagładą. Dlatego wzywa członków plemienia oraz mnie, abyśmy zwrócili się o pomoc do opiekuńczych bóstw. Sam również je przywołuje. Pachmamo, Matko Ziemi! Aby odsłuchać cały odcinek, zajrzyj na mój kanał YouTube. Link znajdziesz w poście lub w komentarzu.